Siemanko, witam w kolejnym odcinku z cyklu poprawki po remoncie Ursusa szesnaście trzydzieści cztery. Jak widać, z powrotem <laughs> wróciliśmy na salę operacyjną, ponieważ jest jeden problem i zaraz Wam tutaj dokładnie o nim powiem, co tam się, że tak powiem, wydarzyło. Mówiłem, że otworzę ten filtr, jak wygląda po trzech godzinach pracy. Otwierałem go wczoraj wieczorem, więc było za ciemno, żeby cokolwiek nagrać, ale tutaj wszystko wygląda w porządku. Jeżeli o, chodzi o, o ten tutaj sam wkład, to tutaj nie widać jakichś takich nie wiadomo jakich opiłków. Widać tylko tutaj na tej powierzchni, nawet teraz słabo to widać, pewnie bardziej będzie tutaj widać. Takie delikatne, bardzo drobne opiłki, jakby właśnie z pierścieni stulei, takie typowe opiłki żeliwne. Nie widać tutaj takich żadnych innego, innego pochodzenia opiłków, jakichś takich e, mosiężnych, miedzianych, tak jakby z panewek. Tylko właśnie tutaj kawałek farby z obudowy filtra. Ogólnie wygląda to wszystko dobrze. No, jeżeli chodzi o te opiłki właśnie żeliwa, to jeszcze myślę, że ich się tam sporo na, narobi, ponieważ no, ten silnik jeszcze za mało pracował, żeby się tam tak finalnie dotrzeć. Ale nie ma tutaj w tych filtrach nic niepokojącego. Tutaj widać jakieś takie drobinki właśnie takiego żeliwa z, z tych właśnie, jak mówiłem, żeliwnych powierzchni. E, druga sprawa. Pytaliście się, dużo pytań właśnie było, dlaczego ja ten otworek tutaj zaślepiłem. Tu jest właśnie ten taki otworek bocznikujący. I to jest podstawka, która była w tym silniku, ale z tego względu, że ona bardziej pasuje do silnika czterocylindrowego, to ją sobie przygotuję i zamontuję w Ursusie dziewięćset cztery. A tutaj dałem taką typową dla silnika sześciocylindrowego, czyli te filtry są przestawione jakby względem tego mocowania bardziej tutaj do tyłu. No dzięki temu przy wymianie tutaj filtrów nie koliduje mi to z filtrami paliwa. Ale wracając właśnie do tego otworku.
Tutaj mamy tak zrobione, że tędy idzie jakby z magistrali olejowej, tam z wymiennika ciepła, e, ciśnienie tutaj na, na właśnie na filtry. No i po filtracji przez te filtry trafia tutaj tym o, oto kanałem dalej na magistralę. No i tutaj mamy ten taki e, zaworek bocznikujący. E, myślę, że wiem, dlaczego został on tutaj zrobiony. A został on zrobiony dlatego, że taka podstawka przy oryginalnym zaworze po prostu generowała za wysokie ciśnienie. Dlatego też tutaj ten właśnie otworek miał za zadanie też ciśnienie zmniejszyć o te mniej więcej pół bara, może troszeczkę więcej. No i dlatego został zrobiony. Ja go zaślepiłem, ten otworek, nie z tego powodu, żeby zwiększyć ciśnienie, tylko z tego powodu, aby mi ten olej po zgaszeniu silnika po prostu tym kanałkiem sobie nie wyciekał. No i następny start silnika, żeby miał tutaj tu wszędzie ta magistrala jak, jak najbardziej napełniona by olejem. Dlatego go zaślepiłem, żeby ten olej nie miał tutaj żadnego, e, żadnej możliwości wypływania tutaj z tej strony jakby, bo wiadomo, on tam sobie wycią- wy, wycieknie e, na wale, panewkami, takimi rzeczami, on sobie tam ucieknie, ale tutaj chociaż troszkę tego oleju, jakby ten słup, który jest jakby tutaj, no to zostanie jednak w tej magistrali. No i to był właśnie taki główny cel a tego zaworku, e, tego właśnie otworka, że go zaślepiłem. E, Teraz jest ogólnie tak, że kręcenie rozrusznikiem i praktycznie od razu nabija ciśnienie, a w dziewięćset czternaście jest tak, że kręcenie rozrusznikiem dopiero za jakiś czas to ciśnienie się nabija, a w bąku to w ogóle dużo trzeba czasu poświęcić na to, żeby to naciśnienie nabiło w magistrale. Także e, zaślepię też ten otworek w przystawce, w której mam, którą mam w dziewięćset czternaście, żeby ten olej też tam był trzymany w magistrali jak najwięcej tego oleju, żeby tam było. E, Tam myślę, że tam już jest ten zawór helmetowski, ponieważ tam e, ciśnienie jest utrzymywane właśnie w granicach cztery, pięć, pięć z kawałkiem. A wiadomo, ten silnik już ma parę ładnych lat, yy, także to ciśnienie już tak i tak tam mniejsze. Yy, więc no, zaślepię ten kanałek, żeby tam przy, przy starcie silnika jak najszybciej ten olej gdzieś tam mógł sobie dotrzeć do tej, do tych elementów smarowanych. E, także to właśnie był główny cel. Nie, nie podwyższenie ciśnienia, a zatrzymanie wypływu oleju z magistrali. I myślę, że to się udało, ponieważ jak wymieniałem te filtry, e, to już było jakby tam, silnik był zimny, on stał już tam paręnaście godzin, a filtry były normalnie, wszystko było e, do pełna zalane olejem. Bo wiadomo, filtr ma również tutaj zaworek e, również zwrotny, także no to też nie pozwalało uciec. Ale mimo tego e, fajnie, że ten olej tutaj e, został właśnie w tych filtrach, że tam nic nie spłynęło. No, także to jest kwestia właśnie tej oto przystawki. No i przechodząc tutaj do sedna sprawy, jaki jest tu problem?
Problem jest tutaj z, ze wzmacniaczem momentu. A mianowicie musiałem się tutaj do niego dostać, ponieważ e, tego nie było widać jakby podczas pracy. Podczas pracy wszystko działało normalnie. Do czasu, kiedy wróciłem do domu <laughs> dotankować sobie ciągnik do pełna. No i myślałem sobie, wezmę, podłączę manometr, żeby sobie posprawdzać, jakie są ciśnienia. No i po podłączeniu właśnie manometru okazało się, że przełączenie tutaj właśnie wzmacniacza na, na zająca powodowało spadkiem ciśnienia, co wydawało mi się bardzo dziwne, ponieważ tutaj nawet jest ta wzmocniona mikropompka, która no powinna jakby więcej tej utraty ciśnienia, e, ciśnienia e, jakby kompensować, ale niestety nieszczelność jest tutaj dosyć, dosyć duża, ponieważ no na, na, rozgrzanym, na rozgrzanym właśnie oleju tutaj w skrzyni biegów no potrafiło spaść na wolnych obrotach nawet do sześciu barów. Po, pomimo tego, że tarczki normalnie załączają się po prostu, no tarczki są nowe, więc siłą rzeczy to jeszcze działa, ale myślę, żebym pojeździł tar-, parę godzin na takim czymś, bym spalił tarczki i by dopiero to było widoczne. No i problem, tutaj właśnie rozmawiałem na ten temat z dwadzieścia pięć Zycio, trochę mi tam parę wskazówek dał, no i mówił, że najprawdopodobniej jest tutaj źle spasowany bęben wzmacniacza względem tej tulei, na której siedzi. Po prostu jest to za luźne spasowanie, bądź jest druga opcja, e, po prostu przy montażu uszkodziłem pierścień. Też tak może być, bo wiadomo, pierścienie te żeliwne są dosyć delikatne. E, także czeka mnie rozpołowienie tutaj ciągnika właśnie na, na tej skrzyni pośredniej, no i weryfikacja, co tam się stało. Oczywiście e, na początku też przypuszczałem, że tamten, tamta uszczelka na tym, e, na tym cylindrze od napinania taśmy, że może tam jest coś nie tak z uszczelką, ale rozebrałem, patrzę, wszystko w porządku, więc nie tam był problem. E, tutaj dekielek od, e, nie będzie pewnie widać, o, jest. Dekielek, tutaj wszystko jest ładnie skręcone na mikropompce, bo myślałem, że też może tam coś się poluźniło. E, jeszcze w sumie został do, do weryfikacji rozdzielacz, ponieważ ten rozdzielacz jest jeszcze oryginalny, tutaj ten pod deklem skrzyni, także być może tam jest jakiś problem, ale tutaj właśnie za radą dwadzieścia pięć Zycio podłączyłem sobie sprężarkę i po prostu podałem, podałem powietrze na dekiel skrzyni, tam gdzie jest właśnie wyjść, wejście, wejście zasilania z oleju z mikropompki, i to okazało, że normalnie tutaj po podaniu ciśnienia przy tej podkładce e, miedzianej po prostu aż wieje, wieje wiatrem po oczach. Także no widać tutaj ewidentnie bardzo duża nieszczelność jest, także tutaj No nie ma, nie ma innej opcji, tylko po prostu rozebrać i poprawić to, co tam się po prostu źle, źle poskładało, czy po prostu problem z częściami, ze spasowaniem, bo, bo słyszałem też, że tak może być. Była też opcja taka, że może jest ta tutaj osłona, znaczy to, ta pokrywa właśnie wzmacniacza, że ona może jest po prostu od skrzyni czterobiegowej, ponieważ ona ma taki wyższy jakby wyższe zatoczenie tutaj i, i jakbym tamtą dał czterobiegowej, to by po prostu nie dolegała tutaj do budowy skrzyni biegów. No i siłą rzeczy by nie uszczelniała również tam na tych o-ringach. Ale tutaj jest wszystko w porządku, także no ewidentnie leży tutaj przyczyna tego spadku ciśnienia na bębnie wzmacniacza momentu. Także szykuję się do rozkręcania ciągnika. Tutaj już płyn chłodniczy mam spuszczony z silnika. No a teraz porozpinać yy, rurki od chłodnicy oleju, od skrzyni. Yy. No i co? Kabina w górę. Postaram się wyjechać razem z tymi tutaj mocowaniami. No i powoli się tutaj szykować do rozjeżdżania. Wał napędowy mam już zdemontowany. O, tutaj mam właśnie zrobione takie przyłącze. Przyłącze do sprężarki pod tamtą śrubkę. I tak, ogólnie lepszą opcją niż powietrze by było tutaj zrobienie takiej pompy sobie, zewnętrznej pompy, żeby podać po prostu olej na olej zamiast powietrza na tą właśnie pokrywę górną skrzyni. To by było najlepszą opcją, żeby sprawdzić nieszczelności. No akurat muszę sobie coś takiego zrobić, ale no to wiadomo, troszeczkę by mi to zajęło czasu, więc, więc na początku sobie podłączyłem to powietrze, no i na powietrzu okazało się, że już jest bardzo duża nieszczelność. Także robimy poprawki.